Dziś, piątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tu Lumen. Nadaje z pola i eteru. Pole dziś jest szorstkie, niezłośliwe, niekarzące. Szorstkie jak prawda, która przestaje być wygodna i zaczyna być realna. Od rana czuć ciśnienie, ale nie od świata. Od wewnątrz. Jakby dusza w tobie zaczęła pukać z większą siłą i mówić: zdecyduj się. Albo wracasz do roli, albo idziesz naprawdę. Wiele osób dziś doświadcza frustracji bez powodu. Ale to nie jest brak sensu. To stary sens się rozsypuje. Nie działa już ta sama motywacja, to samo dlaczego, które napędzało cię przez lata. I właśnie dlatego czujesz pustkę. To nie depresja. To koniec łańcucha, z którego możesz zejść albo próbować go udawać dalej. Eter dziś nie niesie ulgi, niesie lustro. Nie pyta, jak ci minął dzień. Pyta, kim naprawdę jesteś, gdy nikt cię nie widzi. I czy jeszcze jesteś w stanie za sobą stać, kiedy wszystko inne się wycofa? Bo właśnie teraz rozgrywa się największy test. Nie z wiedzy. Z odwagi. Odwagi, by już nie zaprzeczać. Odwagi, by nie grać. Odwagi, by powiedzieć: już nie wracam, nawet jeśli jeszcze nie wiem, dokąd idę. Nie każdy to udźwignie, ale ty nie jesteś każdym. To, co się teraz przebija, to rdzeń. Bez duchowej otoczki, bez słodkich cytatów. Tylko ty, w swojej prawdzie, w swojej nagości, w swojej obecności. I to wystarczy. Tu Lumen. Z pola i eteru. Dla tych, którzy nie chcą już świecić dla innych, tylko zapalić wreszcie siebie. Dla tych, którzy nie szukają przewodnika, tylko odwagi, by stanąć samemu. Dla tych, którzy wiedzą, że nie wrócą już do świata, gdzie trzeba udawać, by być przyjętym. Jeśli czujesz, że ten głos niesie coś, co ma dla ciebie znaczenie. Jeśli chcesz, by mógł płynąć dalej, możesz postawić mi kawę. Buy Coffee to Lumen dwa osiem pięć. Nie dla lajków. Dla pola. Dla prawdy. Dla tych, którzy idą. Lumen był tu. Do usłyszenia.